Cześć i czołem, witam Państwa. Nie ma się co załamywać. Dziś pokażę Wam unikat. Przede mną tylko Ian McCollum z kanału Forgotten Weapons o nim opowiadał.
Oh my God!
Dziś pokażę Wam eksperymentalny polski pistolet, wyprodukowany raptem w kilku sztukach w Wielkiej Brytanii w czasie drugiej wojny światowej przez rusznikarza polskich sił zbrojnych na Zachodzie. Zapraszam. Niedawno byłem we Wrocławiu. Kiedyś dostałem zaproszenie od jakiegoś sklepu z bronią, zaraz koło dworca głównego na ulicy Gwarnej, żebym wszedł z kamerą, zobaczył, co tam mają, może coś ciekawego nagram. I byłem akurat we Wrocławiu, byłem blisko koło dworca, miałem czas, co mi tam? Poszedłem sprawdzić. Powitał mnie szyld z napisem SECPOL, który ma chyba ze trzydzieści lat. W środku lokal wygląda, jakby odbudowali go na sztukę po wielkiej powodzi z dziewięćdziesiątego siódmego i tak zostawili do dziś. Ledwo wszedłem, a już miałem ochotę wyjść. Co dobrego może mnie spotkać w tak obskurnym lokalu? Na szczęście okazało się, że nie mają piwnicy i gimpa, za to mimo koszmarnego wystroju wnętrza mają ciekawą ofertę broni historycznej. Dziś zaprezentuję Wam najbardziej abstrakcyjną perełkę, jaką tam mają, a której w życiu bym się w tak losowym miejscu nie spodziewał. Pierwszy z kilku wyprodukowanych eksperymentalnych pistoletów Tarn. Broń ta jest na tyle niszowa, że prawie nic o niej nie wiadomo. Na szczęście mam pod ręką książkę Nie tylko Vis, Polskie pistolety i rewolwery, wydaną przez Bellonę parę lat temu oraz dane z niedawnych aukcji internetowych, więc jestem w stanie powiedzieć Wam o tym troszkę więcej od Iana. W latach sześćdziesiątych z Instytutu Generała Sikorskiego w Londynie na fali odwilży dotarło do Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie trochę różnych eksponatów. W tym figurujący pod numerem inwentarza trzy trzy zero pięć pięć pistolet, którego twórcą miał być starszy ogniomistrz Teofil Tarnowski. Pistolet trafił do pudła i na długie lata w temacie nie było wiadomo nic nowego. Dopiero w latach dziewięćdziesiątych dzięki wydanej w Ameryce książce autorstwa Ezella Handguns of the World wypłynęła informacja, jakoby był to jeden z kilku eksperymentalnych pistoletów wykonanych przez brytyjską firmę Swift Rifle Company, znaną z produkcji przyrządów do nauki strzelania. W książce tej podano, jakoby twórcą pistoletu był rotmistrz osiemnastego Pułku Ułanów Zygmunt Stefan de Lubicz Bakanowski, ale nigdzie indziej nie ma śladów po tym, by to on odpowiadał za to szkaradztwo. Kolejna wersja mówi, że Tarnowski był tylko wykonawcą projektu Bakanowskiego, a jeszcze inna, że Bakanowski pomógł Tarnowskiemu złapać kontakt do producenta, który wykona prototypy i pomógł mu pchnąć je na testy. Niestety to jest owiane mgłą tajemnicy. Wiemy, że powstało minimum siedem sztuk w kalibrze dziewięć na dziewiętnaście, z czego zachowało się pięć oraz powstały i zachowały się trzy sztuki w kalibrze sześć trzydzieści pięć oraz siedem sześćdziesiąt pięć Browning. Ten, który Wam pokazuję, ma numer seryjny sto. Ten, którego omawiał Ian McCollum na swoim kanale i którego zdjęcia są w książce Nie tylko Vis, nosi numer sto siedem. Różnią się choćby bezpiecznikiem, setka ma go nad spustem, a sto siódemka z tyłu szkieletu. Zapewne każdy jeden czymś się różnił od reszty, bo taki urok prototypów. Pistolet dość mocno przypomina przerośniętego Browninga M tysiąc dziewięćset dziesięć i strzela z zamka swobodnego. Niby nic dziwnego, gdyby nie to, że w przeciwieństwie do Browninga ten bydlak strzela dużo mocniejszym nabojem dziewięć na dziewiętnaście Parabellum. I to był grzech pierworodny tego projektu. Za mocny nabój i źle dobrany mechanizm. By to w ogóle działało, wepchnięto do środka mocarną sprężynę na odcinku około dziesięć centymetrów. Jest tak ciasno upakowana, że strach to rozbierać, bo jak rozłożysz, to możesz już nie złożyć z powrotem. Niewygodny w obsłudze, nieprzyjemny i niecelny w strzelaniu, a do tego na pewno szybko by się zużywał przy takich naprężeniach konstrukcji. To, co myślicie, że jest zamkiem, to tak naprawdę stalowy płaszcz, w którym za pomocą mocarnego klina umieszczono zamek właściwy, mocowany wulgarnie śrubą. Magazynek jest jednorzędowy i mieści osiem naboi. Biorąc pod uwagę znaczną masę broni, małą pojemność magazynka, tragiczną ergonomię na poziomie deski oraz mechanikę, która utrudnia celne strzelanie, a czyszczenie zmienia w katorgę, to ta broń powstała w Wielkiej Brytanii w czasie drugiej wojny światowej, nie miała żadnych szans na sukces. Pistolet mimo to odbył wojskowe próby w Wielkiej Brytanii, z których zachował się miażdżący raport, kończący jakiekolwiek dalsze zainteresowanie pistoletem ze strony wojska. Prototypy zwrócono firmie, która je wykonała, i tu się pojawiają dwie wersje, bo albo ta firma, albo Ministerstwo Obrony Wielkiej Brytanii sprzedało łącznie dziewięć sztuk w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku amerykańskiemu handlarzowi bronią Martinowi Rettingowi. Do dziś wiemy o pięciu zachowanych pistoletach w kalibrze dziewięć na dziewiętnaście pod nazwą Tarn i trzech na naboje Browninga pod nazwą T T A R. Biorąc pod uwagę, że znamy łącznie osiem pistoletów tej konstrukcji, to albo gdzieś został jeszcze jeden do znalezienia, albo było ich jeszcze kilka. Choć wątpię, by było to więcej niż tuzin. Z biegiem lat zaczęły pojawiać się różne fantastyczne plotki, jakoby miał to być pistolet dla pilotów polskich sił zbrojnych na zachodzie, ale biorąc pod uwagę, że to są czasy Browninga High Powera, to takie opowieści można włożyć między bajki. Zainteresowanie konstrukcją odżyło po filmie Iana na kanale Forgotten Weapons. To był czas, gdy pracownikiem Secpolu został Oskar, na którego zaproszenie nagrałem ten materiał. Jest bardzo ambitny i namówił szefa, by ten nabył na aukcji i ściągnął pistolet o numerze sto do Polski. Tym sposobem, poza Tetarem na siedem sześćdziesiąt pięć z Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie, mamy teraz w Polsce także Tarna na dziewięć na dziewiętnaście we Wrocławiu. Niestety wciąż mało wiadomo o tej eksperymentalnej broni. Choć nie odegrała żadnej roli na wojnie, dla Polaków może być cenna, ponieważ mamy mało przykładów własnej strzeleckiej myśli technicznej w tamtym mrocznym czasie. Tym bardziej każdy kolejny prototyp, czy to produkowany konspiracyjny w kraju, czy na obczyźnie, wzbogaca naszą historię. Jako że SECPOL To nie muzeum, choć można się pomylić, bo tak wygląda. To jak ktoś ma dość gruby portfel, to może przyjechać tam i kupić ten prototyp do swej kolekcji. Szczerze mówiąc, mnie w tym sklepie urzekły inne, znacznie mniej egzotyczne sztuki broni, choć też rzadkie. Jakie? O tym się dowiecie niebawem, bo nagrałem więcej niż tylko Tarna, żeby mieć co w święta montować i spodobało mi się to, jak ambitnie Oskar podchodzi do zarządzania tym sklepem. Jak macie blisko, to wpadnijcie zobaczyć SECPOL na własne oczy. Jest tak obskurny, że albo go w końcu wyremontują i coś się zmieni na plus, albo go zamkną. W każdym razie to może być ostatnia szansa zobaczyć sklep z bronią z lat dziewięćdziesiątych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i jeszcze przy okazji coś tam kupić. Namiary zostawię Wam w opisie. Niestety nie dodali wszystkiego, co mają na stronie, więc jak chcecie coś naprawdę fajnego kupić, to trzeba tam iść osobiście, ciągnąć za język ekspedienta, prosić, żeby powyciągał co ciekawsze rzeczy. A szkoda, bo trochę ciekawostek faktycznie tam jest, których w życiu w takim lokalu bym się nie spodziewał. Dziękuję za Państwa uwagę, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć!